Witam Państwa serdecznie na naszym takim pierwszym kwadransie o ubezpieczeniach. Być może, że niektórych zaskoczyło to pierwsze zdjęcie. No na pewno nie jest to odkrywcze, że w życiu jest jak na morzu. Raz spokojnie, innym razem walczymy z przeciwnościami. I tak jak na morzu, wiele rzeczy możemy zaplanować, przewidzieć, ale niestety zdarzają się sytuacje zaskakujące. Kiedy wypływamy w morze, planujemy więc i zabezpieczamy się na różne okazje. I podobnie w życiu. A jedną z form zabezpieczenia jest właśnie ubezpieczenie. I co mnie cieszy, to fakt, że coraz więcej Polek i Polaków o tym myśli i nie zostawia swojego życia oraz zdrowia przypadkowi. Dlatego też, aby ułatwić podejmowanie decyzji, zapraszam Was na ubezpieczeniowy kwadrans. W czasie tych poniedziałkowych spotkań będę poruszał tematy, o które pytacie. Dzisiaj zapraszam na pierwsze spotkanie. Będziemy rozmawiać o ubezpieczeniu grupowym dla każdego, czyli tak zwanej grupie otwartej. A wspierać mnie będzie Barbara Wiśniewska. Barbara jest długoletnim agentem życiowym i ma wśród klientów wiele firm, ale też jako przedstawiciel Generali, jeżeli jest taka potrzeba, może zaproponować grupę otwartą. Cześć, Basiu.
Cześć.
Szanowni Państwo, oczywiście jak zawsze możecie zadawać pytania, przy czym, jak sama nazwa mówi, kwadrans, czyli chcemy się zmieścić w 15 minutach. Jeżeli nie zdążymy odpowiedzieć na te pytania, to będziemy się kontaktować albo osobiście, albo poruszymy to w czasie następnych spotkań. Pierwsze pytanie, Barbaro. Wyjaśnijmy naszym widzom, co to jest grupa otwarta.
Grupa otwarta jest to ubezpieczenie na podobie ubezpieczenia grupowego w pracy, dedykowane dla ludzi, którzy nie pracują, Podam przykład, na przykład gospodyni domowa, która może mieć takie same ubezpieczenie, gdzie jest śmierć rodziców, urodzenie dziecka, jej zabezpieczenie życia, uszczerbki, poważne zachorowania.
No, czasami jest nawet tak, że niektórzy, którzy mają grupówkę tak zwaną w firmie, biorą też to jako uzupełnienie, prawda, tą grupę otwartą.
Dokładnie. Dokładnie.
A teraz może kilka słów, czy warto chronić siebie i rodzinę polisą właśnie w ramach tej grupy otwartej?
No ja do tego mam takie <laughs> ciężkie pytanie, bo ubezpieczenie grupy otwartej jest fajne, ale ograniczone są sumy ubezpieczenia.
Ciężkie pytanie.
Znaczy można je podnieść, ale ludzie mają przeważnie tendencję do tego, że tam jest śmierć rodziców, urodzenie dziecka, a nie patrzą na siebie.
Czyli ważniejsza jest skórka, tak?
Nie warto. Ja wolałabym na przykład mieć normalne ubezpieczenie, gdzie zabezpieczam siebie.
No zresztą, tak jak rozmawialiśmy dzisiaj, też miałaś panią, która chciała mieć koniecznie ubezpieczenie grupowe, tak? Ale ostatecznie doszliście do wniosku, że lepsze będzie indywidualne.
Tak. Tak, indywidualne ze względu na to, że kwoty, które są wypłacane za śmierć rodziców w tym ubezpieczeniu w grupie otwartej, no nie są adekwatne do tych, jakie byśmy chcieli otrzymać.
Bo proszę Państwa, musicie pamiętać, że właśnie ta składka, część składki, która jest pokrywana na urodzenie dziecka, śmierć rodziców, teściów, jest tak naprawdę największą częścią w całości, prawda?
Dokładnie.
No. Więc wtedy lepiej, tak jak tu Basia mówi, pomyśleć bardziej o sobie. No chyba że faktycznie ktoś chce koniecznie urodzenie dziecka i śmierć rodziców.
Dokładnie, ale wtedy też trzeba pomyśleć o sobie i zabezpieczyć siebie. W tej grupie otwartej można podnieść sumy ubezpieczeń na poszczególne umowy. Ja na przykład szłabym w kierunku zabezpieczenia swojego życia, zdrowia.
Tak, bo tak na marginesie Generali jest chyba jedną z nielicznych, która w grupie otwartej ma możliwość skomponowania własnego pakietu.
Tak, tak, ma taką możliwość, można sobie to skomponować na tej zasadzie. Można też w tej grupie otwartej dopisać dzieci. Za jedną składkę mogę mieć ubezpieczone od jednego do kilkoro dzieci.
Czyli płacąc jedną składkę, nawet jeżeli jest to 5, 6 czy 7 dzieci, no to w ramach jednej składki.
W ramach jednej składki.
A powiedz, jeżeli już się ktoś decyduje na tę grupę otwartą, to na co należy zwrócić szczególną uwagę?
Na co? Najbardziej chyba na czas trwania umowy. Trzeba też zwrócić uwagę na to, jakie są sumy zabezpieczające nas. Ja będę cały czas to powtarzać, dlatego że ja wychodzę z tego założenia, że ubezpieczenie kupujemy dla siebie, nie dla kogoś. My musimy myśleć o tym, żebyśmy byli zabezpieczeni, że w razie naszego odejścia przynajmniej ktoś po nas nie zostanie sam z sobą, z kłopotami, które mu zostawiamy.
No właśnie, to jest też, niektórzy mówią, że gorsze jest inwalidztwo niż śmierć. No, przepraszam, że tak mówię, ale my jesteśmy od tego, żeby ludziom to uświadamiać.
Dokładnie.
No, czyli wtedy trzeba mieć też coś na rehabilitację, na takie rzeczy, a niekoniecznie w grupie otwartej to jest, ale można dopasować.
No nie. Można dopasować? Można i nawet trzeba to robić. Trzeba myśleć o sobie.
No. Należy też zwrócić uwagę, bo niektórzy kupując ubezpieczenie, obojętnie już czy w grupie otwartej, czy indywidualnej, widzi, o kurczę, mam za szpital 20 tysięcy, to pójdę do szpitala, dostanę 20 tysięcy. A to przecież nie tak.
A to nie jest prawda. To jest za procent.
No.
Trzeba z tej kwoty wyliczyć procent za ubezpieczenie, za pobyt, za dzień pobytu w szpitalu.
No. Tu, szanowni państwo, jeżeli chodzi akurat o Generali, to plusem jest też to, czego w wielu firmach jeszcze nie ma, czyli zawierając umowę na pobyt w szpitalu na przykład, nie ma karencji przy COVID-zie.
No nie ma. Do 31 marca mamy taką promocję, gdzie za pobyt w szpitalu nie płacimy, wypłacamy od samego początku, od pierwszego dnia.
Tak, bo przy każdych nowych polisach jest zawsze karencja na pobyt w szpitalu oraz chorobę. I tu na to coś się zdublowało.
I poważne na pobyt w szpitalu i poważne zachorowania.
Tak.
W przypadku ubezpieczeń grupy otwartej jest też możliwość, że jeżeli się rezygnuje z innej polisy w innym towarzystwie, to nie ma tych karencji wtedy.
Nie ma. Nie, ale też trzeba pamiętać o tym, że ta przerwa nie może trwać dłużej niż miesiąc.
30 dni.
30 dni dokładnie.
No. Tak na marginesie, proszę Państwa, jeżeli ktoś ma ubezpieczenie grupowe w zakładzie pracy, to proszę nie liczyć na to, że ja się zwalniam, to zakład wyśle to do ubezpieczalni i będę miał indywidualną kontynuację. To jest wtedy to, co tu Basia mówi, tak? Te 30 dni.
30 dni nikt za nas nic nie zrobi. Nie ma takich, to znaczy żaden zakład nie posunie się do tego, żeby sam załatwić coś za pracownika. Odchodząc z pracy muszę zabrać swoją polisę i iść do danego ubezpieczyciela i albo kontynuować, albo po prostu zmienić na inne.
No, ponieważ indywidualna kontynuacja zawsze jest na gorszych warunkach niż w zakładzie pracy.
A dokładnie. I tu się zgodzę.
Cieszę się, że się zgadzasz ze mną. Szanowni Państwo, tak na marginesie to warto wtedy zwrócić się do agenta, który opiekuje się z ramienia Towarzystwa Ubezpieczeniowego daną polisą. On jest od tego, żeby podpowiedzieć i poprowadzić. Ok, jeżeli ma być to indywidualna kontynuacja, to jak to zrobić? Zresztą Basia często to robi, także ma w tym praktykę.
Ja w ogóle nie zostawiam swoich klientów samych sobie. Dla mnie klient, który ze mną podpisuje umowę, to tak jakby zawierał kontrakt. I ja mam obowiązek u niego, za niego cokolwiek, nawet za niego zrobić, tak? Bo nie każdy klient ma czas, nie każdy klient wie, gdzie się poruszać, jak zadzwoni do mnie, czy zrobię za niego, czy pomogę mu. Dla mnie to nie ma żadnego problemu.
No tak ładnie powiedziałeś, to twój obowiązek, ale to nie jest twój obowiązek, to jest tylko twoja dobra wola.
A ja uważam, że nie, bo jeżeli podjęłam się takiego zawodu, to po to, żeby służyć tym ludziom, tak? Żeby mnie, bo podpisać umowę i zniknąć każdy potrafi. Ja jakoś czuję się, że ja powinnam, tak? No taka jest.
Dokładnie. No i to też jest ta różnica pomiędzy kupowaniem polisy u agenta, a kupowaniem na przykład na infolinii.
O, bardzo duża różnica. Poszukaj później pana z infolinii, który ktoś ci sprzedał. Obojętnie, czy to jest umowa, czy to jest polisa, czy to jest jakakolwiek umowa zawierana na infolinii. Zawsze jest problem później, bo to nie ja.
Oj tak, to powiem w ten sposób. Nawet miałem sytuację, kiedy jeden pan, który zawarł polisę akurat na samochód, zadzwonił do mnie i zapytał, czy może przyjść wydrukować polisę, bo on nie ma drukarki, a zawarł na infolinii.
No. I pomóż teraz.
To już tak no właśnie, no. Tak to wygląda. Basiu, a powiedz mi jeszcze, jakbyś miała tak podsumować, jeżeli przychodzi do ciebie ktoś i mówi, ja koniecznie chcę mieć ubezpieczenie grupowe, co byś powiedziała?
No nie odmówię. <laughs> Na pewno nie odmówię, bo klient jest naszym panem, tak? Klient wybiera, ale na pewno bym zasugerowała, żeby chociaż podniósł sumę ubezpieczenia na poważne zachorowania, na pobyt w szpitalu, na życie, bo w tych grupach otwartych te sumy nie są powalające znów.
Dokładnie. To znaczy jeszcze będzie okazja w któryś poniedziałkowy kwadrans porozmawiać o ubezpieczeniach grupowych w zakładzie pracy, gdzie do tej pory często jeszcze się spotyka chociażby, gdzie za śmierć suma ubezpieczenia wynosi 4000 na przykład.
Nieraz jest i mniej.
No właśnie.
A tu trzeba znów pracodawcę wziąć, uświadomić, że to ubezpieczenie grupowe jest potrzebne nawet samemu pracodawcy. W szczególności pracodawcy.
No, tak jest. Dobrze, szanowni Państwo, mam nadzieję, że tak chociaż troszeczkę przybliżyliśmy Wam, na czym polega ta grupa otwarta. Jeżeli będziecie mieli pytania, to oczywiście możecie rozmawiać, kontaktować się z Basią. W poście będzie też adres do Barbary, także możecie pisać, możecie też dzwonić czy kontaktować się ze mną. Przy okazji też możecie zadawać pytania, na które chcielibyście usłyszeć w kolejnych naszych kwadransach, bo w ubezpieczeniach naprawdę jest bardzo dużo problemów, z których często nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego. Tak, Barbaro?
Tak, dokładnie. To jest prawda.
No. I od tego jest właśnie agent, który wykazuje się dobrą wolą, a nie obowiązkiem i doradza. Jest od początku do końca, czyli od momentu podpisania także do szkody.
Klienta nie można zostawić samego, po prostu.
Dokładnie. Także bardzo dziękuję Tobie za dzisiejsze spotkanie.
Bardzo.
Do zobaczenia. Szanowni Państwo, zapraszam Was już na kolejny kwadrans w najbliższy poniedziałek i czekam na tematy, które chcielibyśmy, żebyśmy poruszali. Do usłyszenia, do zobaczenia.